Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Wyzywam cię na pojedynek.
Nie można polegać.
Chodźmy na arenę.
Masz rację.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd.
To się chyba nigdy. W dzisiejszych czasach na
To nie było zbyt mądre.
Boisz się, że
Lepiej się
nikim nie można
oberwiesz,
do tego nie
polegać, od co?
tchórzu?
mieszać.
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty, ale nie chciałbym być w jego skórze.
Pewnie masz rację.
Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
To twoja ostatnia szansa, żeby odejść stąd o własnych siłach.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pewnie masz rację.
Pomyślmy. Nie, nie przychodzi mi do głowy nic, co byłbyś w stanie zrozumieć.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Może jednak powinieneś spróbować.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może, ale...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To może tak. Twój ojciec zabawiał się z owcami.
Cóż, były takie plotki.
Nie powinieneś wierzyć we takie sprawy załatwiało się inaczej.
To nie mój problem.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie mój problem.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś.
W tej historii musi być jednak ziarno lepiej o czymś innym.
A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem.
Głupota.
Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie!
Skończ ten paplan.
Nie powinien.